Wałeckie Centrum Kultury zaprasza dwunastego lutego na dwa koncerty reprezentacyjnego artystycznego Zespołu Wojska Polskiego w godzinach o szesnastej trzydzieści i osiemnastej. czternastego lutego w Walentynki zapraszamy na komedię teatralną Harold i Matylda teatru impresaryjnego Ale Teatr. Sztuka o poszukiwaniu szczęścia, miłości i zrozumienia w społeczeństwie nastawionym na konsumpcjonizm i minimalizm uczuciowy. Na scenie wystąpią Krystyna Sienkiewicz, Tomasz Ciachorowski, Grażyna Wolszczak, Agnieszka Sienkiewicz, Tadeusz Chudecki, Hanna Kochańska i Dariusz Taraszkiewicz. Ponadto Wałeckie Centrum Kultury proponuje Państwu bajkowy świat operetki. Teatr Muzyczny Iwia z Gliwic zaprezentuje piętnastego lutego o godzinie osiemnastej program artystyczny Operetka wczoraj i dziś, napisany dzięki inspiracji najpiękniejszymi operetkami świata. Ponadto dwudziestego drugiego lutego o godzinie dziewiętnastej zapraszamy na wyjątkowy koncert z okazji dwudziestopięciolecia działalności artystycznej Renaty Przemyk z zespołem, podczas którego usłyszymy piosenki powstałe na przestrzeni tych lat. Bilety do nabycia w Centrum Informacji Turystycznej Wałeckiego Centrum Kultury. Serdecznie zapraszamy. A jeszcze w styczniu w ramach dyskusyjnego klubu filmowego odbędzie się projekcja polsko-duńskiego filmu Ida w reżyserii Pawła Pawlikowskiego, nagrodzonego Złotymi Lwami na Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni w dwa tysiące trzynastym roku. Tym razem wyjątkowo w kinie Tęcza trzydziestego pierwszego stycznia o godzinie osiemnastej. Zapraszamy. dwudziestego szóstego stycznia w niedzielę o godzinie dwunastej odbędzie się wernisaż wystawy autorskiej Katarzyny Aftyki zatytułowany Intymność, prywatność, kicz kontrolowany. Wystawę będzie można zobaczyć w sali klubowej do dwudziestego pierwszego lutego. Serdecznie zapraszamy.